Warto rozpalić ogień, nawet jeżeli nie chcielibyśmy się ogrzać, więc on działa pozytywnie na naszą psychikę i więc ogień jest bardzo wskazany w trudnych sytuacjach. Kiedy czekamy na przykład na jakąś pomoc w lesie, więc ten ogień też nam się przyda. Niekoniecznie musimy być zmarznięci, niekoniecznie musi on nam ratować życie. Może on nas podnieść na duchu, ponieważ no, takie jest działanie właśnie tego ognia i, i tego ciepła, które będzie się z niego wydobywało. Mamy tutaj uszkodzoną brzozę z odchodzącą korą, więc jest to świetne znalezisko, jeżeli takie coś uda nam się napotkać, więc bierzemy to, ponieważ nie wiadomo, w którym momencie może nam się przydać, a w momencie, w którym byśmy chcieli rozpalić ogień, możemy nie znaleźć odpowiedniej rozpałki. Więc warto sobie zebrać chociaż trochę tego. Ja tutaj oderwię. O, kawałki kory. Łatwo odchodzi, ponieważ no tutaj jest częściowo to drzewo już martwe, więc e, mogę sobie tutaj obrywać. Tak, z drugiej strony. Jest ona trochę wilgotna, ale to zupełności nie przeszkadza, ponieważ chodzi mi o te zewnętrzne warstwy najbardziej tej kory, ponieważ to jest najbardziej palne. W zasadzie jeszcze wysoko coś mam. Kawałeczki takie. Więc otrzepuję ze śniegu, ponieważ jest to świeży, mokry śnieg. Więc no, nie muszę odcinać tej kory, nie muszę zdzierać z drzewa tej kory i zazwyczaj nie powinniśmy tego robić. Natomiast w trudnej sytuacji być może musimy taką, taką czynność wykonać, dlatego że no, tam może wchodzić w grę życie, więc Więc lepiej sobie wcześniej przysposobić odpowiedni materiał, niż później w nagłej sytuacji szukać czegoś, co możliwe, że nie będzie do znalezienia. W zimie, wiadomo, w warunkach trudnych, tu są warunki trudne, więc dobrze byłoby nawet sobie zabrać coś z domu, co by nam się mogło przydać. Tam widzę, że jest też, są takie płaty odchodzącej kory, więc spróbuję ich sobie troszeczkę dobrać. Więc nie obdzieram z brzozy z kory, zabieram tylko to, co i tak odstaje od tej brzozy, więc mam już tu troszeczkę materiału. Jeżeli jeszcze gdzieś natrafię, to na pewno sobie zabiorę więcej tego. Wepnę sobie tutaj, żeby mieć pod ręką. O! Korzystajmy z takiej okazji, kiedy jesteśmy jeszcze w niższych partiach, dlatego że tutaj mamy więcej gatunków drzew i mamy większy wybór, także szanse na znalezienie tego, co jest nam niezbędnie konieczne. Więc nigdy nie opuszczajmy takich miejsc, jeżeli trafimy na zagajnik brzozowy, więc spróbujmy go spenetrować, zobaczyć, co można z niego uzyskać, gdzie można zebrać jakiś materiał. Na pewno znajdziemy coś, co nam się przyda. Kiedy pójdziemy wyżej, na pewno będziemy mieć więcej jednolitego drzewostanu, więc tam już będzie trudno nam pozyskać to, co może być konieczne. Więc tutaj warto zawsze o tym pamiętać, warto wcześniej myśleć niż myśleć w ostatniej chwili. Jeżeli są warunki bardzo trudne, bardzo ciężkie, więc nawet warto jakąś rozpałkę sobie przygotować w domu i zabrać ją na wszelki wypadek, żebyśmy nie byli później skazani na niepowodzenie i na być może poważne problemy zdrowotne, czy, czy nawet na zagrożenie życia. No, ponieważ no, wiadomo, warunki zimowe są dosyć warunkami trudnymi.
No, naszym priorytetem będzie teraz ogień. Znaleźliśmy odpowiednie miejsce, w którym będziemy mogli go sobie przygotować. W pobliżu są młodniki jodłowe, więc będzie można pozyskać trochę materiału. No, ponieważ wszystko jest przysypane takim mokrym, wilgotnym śniegiem, więc ten materiał już jest trochę nasączony tą wodą. Hmm, oczywiście jego się da wysuszyć, natomiast no, trzeba mieć e, przede wszystkim ten ogień, który umożliwi podsuszenie tego materiału, więc musimy mieć na początek suchy materiał. Za chwileczkę spróbuję przygotować tutaj miejsce na ognisko, e, przygotować sobie materiał, zebrać go, posegregować, no i rozpalić ten ogień. Więc na razie się tutaj zatrzymam. Kiedy rozpalimy na samym śniegu, no to to ognisko nam zagasi ten śnieg, ponieważ od środka śnieg się będzie topił, będzie się wydobywała para wodna i będzie nam w sposób oczywisty gasiła ogniska od wewnątrz. Więc yy, to ognisko wcześniej czy później zgaśnie. Musielibyśmy naprawdę rozpalić potężne ognisko, żeby szybko wysuszyć teren wokół, żeby ten śnieg stopniał i jak najszybciej odparował, więc wtedy potrzebowalibyśmy bardzo dużo materiału. Ponieważ teraz jest mały śnieg, więc ja sobie to odsunę do gleby i, i nie będzie mi się topiło, wiadomo. Gleba może być wilgotna, natomiast nie będzie mi zalewało tego ogniska od środka. Nie potrzebuję dużej przestrzeni, ponieważ no, jest zima, więc nic mi się tutaj nie zapali. No, już mam gotowe. Pójdę sobie zebrać materiał. No, jestem tutaj w takim młodniku. Tutaj mam dosyć dużo suchego materiału. Postaram się go pozbierać. O, jest suchy, bo szczela. Nie zbieram z ziemi, ponieważ jest wilgotny. Nie jestem w stanie rozpalić ognia. Jest tego dużo przysypanego śniegiem. Staram się tego nie brać. Oczywiście to by mi się przydało, kiedy miałbym już jakiś ogień, więc gdybym to dorzucił, ogień mi podsuszy i to się zajmie. Natomiast ja chcę rozpalić ogień, nie chcę go podtrzymywać.
Więc będę szukał suchych e, takich gałązek, które gdzieś tam wyrastają od dołu, podsychają te gałązki, ponieważ u góry są zielone, u dołu są suche, więc jest łatwo to pozyskać przy grubych drzewach, przy bardzo takich solidnych pniach. No, mam małe prawdopodobieństwo znaleźć dużo suchych gałęzi. Jeżeli znajdę, to będą one grubsze. Natomiast ja chcę cienkie. Im cieńsze, tym lepiej, ponieważ chcę rozpalić ogień. No, w następnej kolejności będę chciał ten ogień podtrzymać, więc już będę mógł te grubsze kawałki dodać. Więc teraz sobie pozbieram. Nie będę segregował tego. Będę już segregował na miejscu, dlatego chciałbym jak najwięcej sobie tutaj uzyskać tego materiału i później sobie posegreguję w zależności od tego, jaka kolejność będzie spalania. W zasadzie mam już dosyć tego materiału, wystarczy mi. Będę potrzebował jeszcze bardziej kalorycznego drewna, jakiegoś twardego, żeby później ten ogień był mocniejszy. No, szukając opału możemy odejść dalej od obozowiska i wtedy możemy stracić orientację, możemy nie wrócić do miejsca, w którym zostawiliśmy swoje rzeczy. Dlatego warto wracać po swoich śladach, jeżeli nie mamy orientacji w terenie. Warto więc zobaczyć, którędy żeśmy przyszli i wrócić po tych samych śladach, więc w zimie jest to sposób bardzo łatwy i bardzo prosty i na pewno trafimy do swojego obozu. Tutaj jest drzewostan jodłowy, więc ten materiał jest jednolity, natomiast może uda mi się kawałeczek dalej coś znaleźć. Jeżeli nie, no to w najgorszym wypadku mogę wyłamać jakieś suche leszczyny. One też dadzą taki mocniejszy ogień, płomień. No zobaczymy, co się uda znaleźć. No jeżeli nie znajdę nic takiego, więc będę palił tym, co mam pod ręką.
No, mam tu kawałek takiej suchej leszczyny. Jest to uschnięte, więc na razie nic innego nie widzę. Ja sobie to tutaj zostawię, żebym widział ten materiał. Raczej w pobliżu nic innego nie znajdę, z wyjątkiem leszczyny, więc postaram się wybrać taką, która byłaby sucha, ale która by jeszcze nie butwiała. No ponieważ jeżeli długo stoi ta leszczyna, więc ona potrafi nam tutaj napić tej wody, zbutwieć, a, a drewno już w takim stanie pije wodę z otoczenia i to drewno jest mokre, więc nieważne, że ono sobie stoi. Ono się nie, nie bardzo nadaje do palenia ognia. Więc mokry śnieg nadal pada. Trzeba się liczyć, że będą trudności z rozpaleniem ognia. Natomiast i na tą ewentualność jestem przygotowany, ponieważ kiedy wyruszam w taki teren i w takich warunkach, więc muszę być przygotowany. Jest to wszystko oblodzone, więc jest tu duża zawartość wody. To wszystko jest pokryte lodem. Dłonie robią się zimne od tego lodu, więc ten materiał jest trochę nie do końca dobry. Dlatego być może będę musiał zastosować trochę inną technikę.